Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam chcę pokazać, jak postawić serwer do Painkillera, czyli naszej starej, dobrej polskiej produkcji. Yy, tak, da się. Udało mi się, postawiłem serwer, zapraszam na niego, a dzisiaj się dowiecie, jak postawić własny. No więc wchodzicie tutaj na D B, interesuje was wersja Painkiller Linux Server yy, na OpenSpy'u. Jak widzicie, wchodzicie, to link będzie w opisie jak coś, pobieracie. To wam pokażę, jak to u mnie wygląda. Pobierze wam taki tutaj pliczek. Nie polecam w Windowsie tego rozpakowywać, tylko polecam wrzucić bezpośrednio na maszynę. Na maszynie rozpakować i wtedy będziecie mogli uruchomić, wchodząc po prostu w folder bin. I tutaj P K server to jest plik startowy, z którego będziecie odpalali, po prostu wiecie, kropa, krecha, pliczek, co nie? Config, tutaj macie config serwera, czyli nazwa, ilość slotów, tryb i tak dalej. To po pierwsze, tylko pamiętajcie, to wymaga wersji trzydziestodwubitowej Linuxa albo odpowiednich bibliotek. Ja tu miałem z tym problem, bo biblioteki mi nie wchodziły, ale w końcu znalazłem, jak widzicie. Zapytałem się na pomoc. Później znalazłem rozwiązaniem. Ja tu jadę na, jak widzicie, Ubuntu Linuxie dwadzieścia cztery cztery dwa i tu napisałem ścieżkę, która mi pomogła w zainstalowaniu właśnie biblioteki trzydziestodwubitowej. Jest ok, tu spytałem się ziomka jeszcze na priv tego i sześć cztery, on mi bardzo tutaj dużo pomógł. Ogólnie to on wrzucił tutaj te pliki, za co jestem mu bardzo wdzięczny, bo inaczej to kicha byłaby, a nie serwer. I tu ziomek podesłał jeszcze link do bardzo ciekawego tutoriala, jak postawić, po prostu jak, jak chcecie wszystko wiedzieć na temat tutaj Painkillera, jak postawić, detale, informacje, macie tu wszystko. Z ważniejszych rzeczy, które was jeszcze interesują, no to tutaj będzie install P K plus plus, to jest taki modzik na multiplayer, spełnia dwie cechy. Pierwsze, dostosowuje grę pod tryb multiplayer i wam powiem przy okazji jest niezłym patchem, ponieważ po jego zainstalowaniu udało mi się bez problemu włączyć Painkillera w Full H D, gra ładnie działa, śmiga. No i serwer właśnie też postawiłem na tym modzie, żeby obsługiwać Aircona, więc jak chcecie mieć Aircona, czyli możliwość zmiany mapy, zasadzenia komuś kopa w dupę, te sprawy, no to instalujecie na serwer P K plus plus. Jest to bardzo proste, jest tu link, klikacie po prostu w link, co nie? No znowu wiadomo jaka strona. Ja jadę na tej, bo tutaj jest OpenSpy'a, Stabina, wchodzicie, pobieracie, żadnej filozofii nie ma. Jeśli chodzi o instalację, no to tutaj będziecie mieli dwa pliki bin i datę. No i tutaj będzie prosta zabawa. Będziecie mieli pliczek tutaj P K P plus kropka pak i będziecie musieli mu zmienić nazwę. Jest to on w folderze data. Po prostu musicie tam wrzucić datę i bina do foldera od serwera. No i tutaj będziecie mieli taki plik, który się nazywa lsscript kropka pak. Powinien powiedzieć lscripts, nie? Kropka pak. No i kopiujecie nazwę tego pliczku, kasujecie ten plik, już wam nie będzie potrzebny i zmieniacie nazwę tego P K plus na tą, no i wszystko już balanga. Tu niżej macie komendy, na przykład na hasło, na tę zmianę mapy, na kopa w dupę, wiecie, takie podstawowe rzeczy, no i włączacie serwer. Ja używam po prostu z bina, po prostu walę tu kropkę, kreskę, P K serwer, co nie, i śmiga. I cała filozofia, jeśli o mnie chodzi. Jeśli chodzi o same mod do obsługi serwera, no to polecam go zainstalować. No mówię, spełnia dwie funkcje. Painkiller potem trochę Quake'a trójkę zaczyna przypominać, jeśli chodzi o H D, plus da się grać bez problemu Full H D. Jedyny minus, że nie ma singla. <laughs> Z menu po prostu single jest wycięty, nie wiem czemu, ale gra działa o wiele lepiej, wszystko ładnie śmiga. Zasada instalowania moda jest na serwer i na klienta ta sama, czyli po prostu pobieracie jak na serwer, wrzucacie, podmieniacie ten sam plik dosłownie, tylko w plikach od gry i działa. Żadnej filozofii nie ma. No to by było tyle. Na razie.